Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Remix, to jest kolejny odcinek z Europy Uniwersalis cztery. No i co? No i co? Na co my się tutaj przygotowywaliśmy? Aha, westernizujemy się, dobra. Um, dobra, pusto na minusie. Spoko, można żyć, minus pięćdziesiąt pięć prestiżu. Wszystko ładnie, pięknie. Rebelie, gdzie będą? W Teodorian. O kurwa. Oh, shit. Bohemia chce się lać z Węgrami, którzy są ze Szwajcarią i Papajem. Nie możemy tracić więcej prestiżu, no nie możemy! Z Moskwą jeszcze by było gorzej, tutaj chociaż mamy tylko tych krzyżaków. Ale nam tutaj zaraz rebelia wybuchnie, to będzie problem. Musimy szybko zaatakować krzyżaków. Dobra, to zrobione, to nam co da? Technologia koszt... Nie. And speed... Du, du, du. Aha, muszę mieć pokój z papajem, no super. Wundaba. No dobra, czekajcie, zobaczymy, kto jest na razie w wojnie. No czemu tylko my nie ma żadnych sojuszników, jełopie? To Boże. Teodorian, gdzie to w ogóle jest? Teodoro, no to pewnie ci. Jeszcze polscy separatyści, ty. Kpiny? Jakieś? No, już wybuchła rewolta. Dacie sobie radę. Dacie radę! Świetnie. Ale separatyści będą sobie tutaj hulać. Dobra, ważniejsze to da pokonać krzyżaków jak najszybciej. Nie wiem, czemu ja akurat to przejmuję. Ale trudno. Przyspieszmy troszkę. O kurwa, przez rzekę przeszliśmy. Nie! Losuj kosteczką. Jezus Maria. Jaką rzekę do chuja? Czy może w góry, w las, nie wiem. No ale no.
Jeee! Co? Aha! Ryga już nie walczy. Spoczko. Dobra, Bohemia kula tych Węgrów, ale jeszcze nie stoczyli walki. Nie stoczyli żadnej wojny. Dobra, to jest jeszcze git. Stracimy dukaty. Teraz jak miałoby nam bunty wyskakiwać, to nie! Cholera, nie mamy manpowera jeszcze nawet. Też shit. To jest naprawdę wojna nie na rękę. Bohemia ma dwadzieścia siedem tysięcy trzy gwiazdkowego ziomka! Ludzie, to się da naprawdę wygrać. Nie ma. Dobra, szybko się podzielić na pół. Poprzejmować szybko miasta. Otomani, weźcie ich rozjebcie. Szybko, szybko, szybko zajmujemy. Krzy- Krzyżaków. Oni tam rosną. Dobrze. Ale trzy gwiazdki! Co on z nimi robi? To jest dzik. Dobrze. Ale miałem nosa, jeśli chodzi o Bohemię. <laughs> Sam na trzech i jeszcze ich tu kula. Znaczy, no, no zobaczcie to, co z nimi robi. Nie też, że jest ich mniej, a ten ma dwugwiazdkowego, więc no, słabi nie są Węgry. Dalej już krzyżoki powinny się poddać. Jest. W Kijowie jeszcze nie! A, zostańcie tu, fuck. Oż ty w chuju. Nie, co ja żem odpierdolił teraz w tym momencie, kurwa. Boż, nie.
Ale krzyżaki już nie walczą, dobra. Ale czemu ja nie zostałem z tego? A ci co tak kampią? Ale ci tu się rozwijają. Fuck. Dawać. Rekrutować się. Szmuglerzy. No nie no, musimy kosztem hajsu na razie stabilizacja. Jest! Koniec wasalizacji? Fajnie, super, cudownie. Nawet nie wiem w sumie, co ona mi teraz dała. Ale fajnie, że jesteśmy zwesternizowani. Właśnie tak z tymi rebeliami. Teodoro jest w pięćdziesięciu procentach już. No pójdziemy sobie poprzejmować to, co te separatysty chuje nam zajęli. Będziemy mieli takie piętnaście tysięcy, to ich rozwalimy. Jak tam ci Bohemia idzie? Jeszcze Szwajcaria. Co? Frankfurt? Dlaczego? Szwajcaria tutaj. Szybciej. Dwugwiazdkowy. Fuck. Rebelia jak tam? Jeszcze troszkę. Dobra, zadekorujemy War Exhaustion. Dobra, stąd będzie wszystko już zajęte. Teraz pójdziemy na Teodoro. Ogarniemy tych buntowników. No i pomożemy naszej Bohemii.
Działa, działa. Jakie mamy tutaj stan wojska? osiem tysięcy, no. Więcej dział. Aleksandra Pocielus. Tak jest. Polepszyć relacje. Co jest? Szwajcaria pokonana! Zostały tylko Węgry. I papa, który nic nie robi. A, sorry. Dobra. Ruszamy na te tutaj gady. O, jeszcze konie. Nie damy ich im tych ziem. Walczyć. No. Ładnie. siedem procent zwycięstwa już. Bohemia, po prostu jesteś mistrzem. E? Ming się rozjebał, czy co? No, ha, ha, ha. Mongolia jaka duża. Kurde, ci znowu tutaj tak lecą. Tego już nie będzie tak łatwo pokonać. Tu, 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 tu. No jaki white peace? Powinniście ich tam wziąć za jaja i rozwalić. Weźmiemy jakieś takie... Dobra, spoko, Bohemia rozpierdala wszystkich, więc idę za tobą. No Turcy weź ich rozjebcie. O! Cudownie. Te działa się przydadzą na wojnę przy okazji z Polską. Tak.
Mamy takie gówniane wojsko, że to jest szok. Ale no musimy teraz, teraz już musimy się tylko lać. Teraz już nie ma innej opcji. Ile mamy? siedemnaście tysięcy wojska. No to jest osiemnaście. Trochę gównienko takie, no ale... Coś tam zawsze zrobimy, no nie? Mamy więcej wojska niż Polska, to jest najważniejsze. Bohemia ma jedenaście tysięcy, a... No, może pokonać, kurwa, każdego. Gdzie jest ta Bawaria? Takiego się coś dla siebie w końcu. A, technologia dyplomatyczna. Poszło. Dwa merkantilizmu. Dobrze. Dobrze. Idziemy technologicznie do przodu, bo no odstajemy z tyłu. Jesteśmy z tyłu po prostu. Dobra, mamy Pisa z papajem. I co my tu możemy wziąć? O. O, o, o. Weźmiemy sobie to i to. Co do chuja? Straciliśmy kory, ale dlaczego mamy prestiż taki? What the fuck? O mój Boże! Co się stało właśnie w tym momencie? Dalej przejmujcie ten fort, trzeba walczyć. Kory straciliśmy, no ale do chuja... W Razaniu. Uzbek mi leją. To przyspieszymy o jedno. Ty to, o Jezu, wrydzę mi tam. Dobra. Koniec jest. Idziemy zajmować Polaków! Tum, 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 tu, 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 tu. Ale dobrze, prestiż rośnie w sensie no, do plus. Plus prawie jeden na rok, więc no coś tam daje. Ale ja pierdolę, no jak? No minus sto aż.
Dobra, co tutaj mamy dyplomatyczne? To jeszcze nie, bo to będą przyjmowanie może. Co oni chcą? Aha, no muszę nawrócić tych wszystkich gadów. To wiecie co, ja wezmę więcej tych misjonarzy. No miało być więcej misjonarzy. Eastern Militia, Pike Infantry. To się nie zmienia. Haubice. Czy haufni? Możliwe, że tak to można przetłumaczyć. Ech, Polska jedenaście tysięcy, oni masi dziesięć. Ale nie, no z Bohemią można teraz wszystko. Kocham was, ludzie. Jeszcze? Minus pięć Army Tradition, no nie! O kurwa! Bohemia! Nie! Jest Early Prestige. Jak najwięcej prestiżu dawać, dawać, dawać. No mamy misjonarzy przecież. Dobra, mamy Podolsk. Podole. Ruszamy wyżej. Kurwa, no czemu? Czemu? Z tym pierdolony prestiż takie chujowe akcje się dzieją. Podniesiemy to sobie stabilizację o jeden. Trade. No mamy tam dwieście, wtedy dwa na plus, więc teraz weźmiemy sobie trade'a. No ciężko będzie z nimi wygrać. osiem pięć sześć. Mamy. dziesięć dwa sześć. Mamy zero armatowych. Oni też. Dobra, Bawaria tam leci. Odzyskuje swoje tereny. Dobra. Dobra, możemy kolejną dyplomację. Co do chuja? No nie, no naprawdę. Z Austrią. Tutaj to już was pojebało. trzydzieści tysięcy woja oni mają. Oni nas kurwa wciągną nosem.
Ja nie wiem. Ja po prostu nie rozumiem tego. Co declare war? Twer, dobra. Boże. Dalej pisuj to, kurwa, teraz z nimi. No ale daj mi coś! <laughs> Ja pierdolę. Ja tu już chcę wypowiedzieć komuś wojnę. Chyba tu Bohemia mobilizację robi. Idziemy z nimi. Dokąd ty zmierzasz, człowieku? Austria. Sama Austria jest po prostu. I sama Bawaria. Dobra, widzę, że się zbierasz. No to ruszaj gdzieś. dwadzieścia dwa tysiące uzbierałeś? Co, co ta Bohemia? Idziemy na Austrię. O kurwa, Austria jest na górze, ona do mnie idzie chyba. Spierdalam. Kurwa, nie zdążyłem. Pomóż mi. Dobrze, mają rzeczkę. W dupie ich. Są w dupie, tak. Dobrze, coś tam prestiżu wpadło. Lecimy dalej. Jest dziewięć procent. A no jo, tu jest Bawaria. Oni mają minus, ale i tak mam mniejsze morale, kurwa. No dwugwiazdkowego, o chuj. Nie zdążycie, poległem. A, a! Haha! Zdążyli, dawajcie się do dziewiątkę, też polegnie. Nawet nie zdążyłem chyba. A nie, zdążyłem, jeszcze coś tam punktów zebrałem. Walachia? Co, co wy? Kim wy kurwa jesteście? No do chuja! Miałeś zabić tą Austrię. A dobrze, chociaż się w pobliżu kręcą i coś mi tu pomagają. Boże, jaki już ja przetrzebiony, piechotę całą prawie straciłem. Co tu się dzieje? Dalej tam morale zbierać. Nie wiem, no płacę wam na maksa. Genua, dobrze. O kurwa. Oż!
Aha, przejmujemy razem. Jezus się bałem, że Bawaria, Bohemia nie ma wojska. No. Hmm. To nie, nie chcę mieć z Moskwą jeszcze problemów. Zresztą mając Bohemię tam? Coś by się dało ukulać. Dlaczego nie? O! Ehe. Mogę tylko oferować. Nie mogę demandować. Gdzie znowu mają dwadzieścia tysięcy wojska. Czyli dupa z ataku zaskoczenia. Gdzie tu trzeba nawracać? Czekajcie, gdzieś tutaj było to. O właśnie, tu. Aha, tylko nie ma gdzie. A idźcie, może coś tam w końcu ruszy. Dobra, Austria jest trzydzieści procent już. Mamy tutaj nowsze działka. Kulweriny sobie weźmiemy, jak chyba konnica, tak. Husarów wczesnych mamy. Takich ala, bo oczywiście nie jesteśmy Polską, ale to też takie powiązane. No bo w sumie powinniśmy być połączeni, no to. Dobra, zajmujemy sobie Austrię. Rewolta super gdzie? O mój Boziu, dlaczego mi się nic nie pokazywało? Musiał tam wracać teraz znowu. Ale Austria dostaje. pięćdziesiąt procent już mamy. Gdzie wy idziecie? Chodźcie, tu rozwalcie tą dwudziestkę. Francuski papa. Jezus, wszędzie się kręcą wojska.
Kurde, oni mi tam przyjmują moje ziemie krymskie. Jak to już wygląda? O, ja pierdolę. Trzeba zaraz wrócić szybko do kraju. Co my tu mamy? O! Tak. Minus sześćdziesiąt już tylko. <laughs> Haha. Dobra, zwiększymy sobie stabilizację. Skoro mamy tyle administracji. Dobra. Już to napierdala. Kurde, przez rzeczkę chyba przelazłeś, jełopie. I nie poradzisz sobie. Dobra, spokojnie, wróćcie tu, ja będę przyjmował dalej. Kurde, nie mogę im pozwolić na to. Jeszcze dostaję w dupę z dwoma tysiącami, no. Jezus Maria, co ja za... No, o ty chuju. Nie ma. Szybko, Bohemia, pośpiesz się. Ja będę im te tysiączki wybijał, ale musisz się pospieszyć. No gdzie ty leziesz? A fort sobie poszli przejąć, no. Człowieku, rebelia u mnie. Ja muszę wracać. Ja mam port? No ja z tej strony. Jak ta rebelia? No jeszcze połowy nie ma, dobra. Nie jest jeszcze aż tak źle. Dobra, idę im. No, nie będę musiał im pomagać w sumie. Tym razem dadzą radę. Przejmę sobie to tylko jeszcze i... I ci stąd walę. A może uda mi się jakiegoś pisa ode mnie, tak od Romczyka. O, możecie dać hajs, dobra. O, anulujcie z tymi sobie traktaty. Przecież jest sześćdziesiąt procent.
Mimo wszystko nie chcą dać. No dobra, jeżeli opuścicie... E, no. Hmm. Te wasze ziemie. Mogę jedną prowincję wziąć, tą. Tylko na chuj. Dawać hajs. Bohemia mnie lubi nadal? Tak, lubi mnie. Dobra, wracam do kraju. Przez Węgry? Ale to nadal to nie rośnie, minus. Przez to, że nam Moskwa zaatakowała, musimy odzyskać te tereny po prostu. Okej. Rebeliant, o Jezus Maria, jaka rebelia w ogóle. Dobra, w następnym odcinku będziemy się zmagać z tą rebelią. No i pomyślimy nad atakiem na Polskę wtedy. Austria już im nie pomoże, więc możemy ich ścisnąć. Więc na razie trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Yo!